Na żaden inny film nie czekam tak bardzo jak na ten. Film aktualnie ma prawie sto procent pozytywnych opinii. Opowiada o pięćdziesięciu wybranych uczestnikach, którzy biorą udział w morderczym marszu. Albo maszerujesz, albo giniesz. Twórcy tego filmu wysłali pięćdziesiąt paczek do pięćdziesięciu wybranych osób na całym świecie. A ja jestem jedną z nich. Paczek jest dokładnie tyle, ilu jest uczestników marszu. Sprawdźmy, co znajduje się w środku. W tym pudle jest inne pudło z numerem dziewiętnaście. I tutaj jest teraz potężny przedmiot. Już teraz to widzę. Proszę Państwa, plecak. Coś tam jest? Ej, to jest serio dobry plecak. Walk or die. Brelok z numerem dziewiętnaście, długopis, notatnik, mapa! To jak się domyślacie, jest oczywiście na wodę. Dalej mamy gumy do żucia. Następna rzecz. What? To jest aparat. To udaje, że robi zdjęcia. O, słuchajcie, to się przydaje na takie wyprawy, a jest to oczywiście papier toaletowy. Myślałem, że to jest bandaż. Patrz to! Bardzo ciężka piła. Chcesz, Hektor? Aport. Dalej mamy coś w tych kieszeniach bocznych nawet. Ale zajebiste! To jest, słuchajcie, powerbank. Co mamy dalej? Baton owocowy. Słuchajcie, zjem go od razu. Nie będę czekał na żaden marsz. Chyba że oni mnie zapraszają na jakiś marsz. No trudno, najwyżej będę bez batona. Dobra. Jezu, ile tu jest żarcia! To jest żarcie? Tak, normalnie ciastka, zobacz. Mm. Tu mamy jeszcze sardynki. Nie wiem, czy to są prawdziwe sardynki, ale sprawdźmy. O, tak, to są sardynki. Ja nie lubię za bardzo, ale no to jest marsz. Tutaj nie ma wybrzydzania, więc zaraz tego skosztujemy. W ogóle to jest jadalne na pewno? O, czapa. Dobra, mam dla was te sardyny. Całkiem dobre. Film Wielki Marsz wychodzi już dziewiętnastego września. Ej, zostaw sardynki.